Na małego Sniper Hilla biegniemy, Janku. Wiesz?
Widzę, widzę, jestem za wami.
No, no. On powiedział, że zapyta kolegi, jeżeli go znajdziemy, czy jest friendly. Jak powie, że nie, to go zabije. <laughs>
Tak.
Tak. <laughs>
Dobry gościu.
Skąd on tu strzelał? To jest z jakiegoś Winchestera, to nie był Mosin. Tylko nie bardzo wiem, gdzie on tu strzelał. Oho, jest Mosin.
To strzał z Mozina.
Hey guys, guys, guys. I think there was somebody right in front of me. Right down there.
Gdzieś tutaj ktoś jest. No, Mosina było słychać. My na posterunek teraz patrzymy.
A to nie on?
Nie, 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 właśnie nie. Tu ktoś jeszcze z Mosinem lata. I strzela. Idę z nim do domku.
A gdzie idziecie?
No i jesteśmy na tym, na, na szkole, teraz koło sklepu.
Let's go find the guy that's in the town.
Biegniemy w stronę tego szpitala. Koło posterunku. Gdzie ten koleś strzelał? Kurde. Oj, jest. Watch, watch out, watch out. Two guys, two guys.
Where?
On right? Yeah.
I są?
Dwóch ich jest, dwóch ich jest, dwóch ich jest. Dostałem, dostałem. Fuck. Fuck. What the hell, co tu się dzieje?
Do mnie strzelają.
Ja pierniczę. Ktoś tu właśnie zginął, nawet nie wychodzę.
A ty jesteś?
Jezusie, jestem schowany, żyję. <laughs> Jak się prują.
Kurwa. <laughs> Ale prują chłopaki.
Ja nie chcę wychodzić. Ja nie chcę.
Ja chyba też zrezygnuję stary z wyjścia.
Czekaj. Ja, ja siedzę w takim garażyku małym, a oni naokoło mnie strzelają do kogoś. Już nie, znaczy już jest cicho. Słyszę, jak biegają.
Ale gdzie ty jesteś w garażyku? Którym?
Wiesz co, jak masz szpital, to za szpitalem jest taka fabryczka, co ten koleś nam do niej wbiegł. Wiesz, ten budynek taki fabryczny.
Mhm. Znaczy ja nie wiem, w sumie nie widziałem was, gdzie wybiegliście.
Kojarzysz? No wiesz, gdzie jest szpital. No ale to my wtedy, co goniliśmy tego pojedynczego kolesia, co mówiłeś, że on...
Ja jestem przy szpitalu.
No to za szpitalem masz zaraz taki budynek fabryczny z maszynami.
Mhm.
No to właśnie tutaj, obok są takie garażyki dwa malutkie, takie wiesz, murowane. I ja w jednym z nich przy ulicy siedzę, a oni tu biegają gdzieś. <laughs> Boję się ruszyć, Janek.
<laughs> Ja też. Ty, jest gościu na tym, na dachu jest.
Strzela do kogoś. Słyszę ich.
Do mnie, są tutaj.
Tak, tak.
Biegnie, biegnie, biegnie gościu jakiś wbiegł do tego.
Widzę, widziałem, widziałem.
Czy to ty wbiegłeś?
Nie, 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 ja widziałem tylko... O, teraz drugi. Dwóch biegnie w stronę szpitala teraz.
Ale jakiś gościu wbiegł tutaj i zaraz obok.
Nie.
Kurde, no wyciągaj siekierę.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
<laughs> Kurwa, stary.
A czekaj, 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 czekaj. Gdzie oni pobiegli?
Co tu się dzieje?
Na po, w stronę posterunku. O, widzę, widzę dwóch kolesi. Widzę dwóch kolesi, koło szpitala się kręcą. Mają broń. Będą biegli chyba na szpital, wiesz? Mi się wydaje. Ups. Chowam się. Oni tu biegają. Biegają, jeden gdzieś koło szpitala się kręci, a drugi tutaj niedaleko właśnie tej maszynowni. Mają akacze. Ja pierdzielę. Ja nie chcę wychodzić. <laughs> Jakbym, kurczę, zlutował tego kolesia, co za mną biegł. On ma Mosina, ja też. Amunicję mu zabrał. Boję się wyjść, że oni mnie zobaczą i odstrzelą. A gdzie ty teraz jesteś?
A co, zabili tego gościa?
Tak, zabili, kurde, i to wpruli w niego tam.
Wiesz, wiesz co, jestem, jestem za... Tutaj słyszę, jak ktoś... Kurwa, chodzą tu.
<laughs>
<laughs>
Nie wiem, gdzie jesteś nawet.
Za remizą, znaczy za tym, za posterunkiem policji
Mhm.
i, i za szpitalem są takie domy mieszkalne. Jestem właśnie w jednym z nich.
Są.
Siedzę na parterze, zamknąłem się tam, trzymam siekierę i słyszę jak kurwa...
Oho. O, obok mnie.
O kurwa!
Obok, obok mnie, on, koleś obok mnie stoi.
<laughs>
Za ścianą na ulicy.
Stary, u mnie też. U mnie też. O kurwa.
O Jezu.
Gadają.
U mnie nie, u mnie nie słychać. To tam koło ciebie i tu koło jeden.
Poczekaj, poczekaj, o czym gadają?
No.
Ja pierdolę.
Coż tu się dzieje? Zombie pobiegło do kogoś. Obok mnie przebiegło. Słyszę, jak strzela. Oni chyba do zombiaków też trochę strzelają.
Kurde, no, słyszę jak naparzają chłopaki. <laughs> Ja, do mnie w drzwi strzelają, stary.
<laughs> Oni wiedzą, że jesteś w środku?
Ale nie, nie wiedzą, nie wiedzą. Jakby wiedzieli, to już by mnie rozwalili chyba przez okno. O fuck.
Tu jakieś pistolety już lecą. Ty, no boję się ruszyć nawet. Kurde. Tak się, żem wpakował w takie miejsce.
Oni mają ze wszystkiego, prują, zobacz, tu jest i A K, i pistolety, i shotguny.
Wszystko, wszystko.
Kurde, co oni mają? Pełen arsenał.
O Jezu. No i weź.
Słyszę zombiaka. <clears throat>
Ja też przez moment słyszałem. Za cholerę nie wiem. Czy się stąd ruszać, czy, czy co ja mam robić? Czy tak siedzieć?
Ja na razie siedzę.
Oho, ja też, bo znowu strzelają.
Kurde. <laughs> Stary, no zastraszyli nas skutecznie.
O Jezu. Ty, no ja się...
I co mamy robić? Co ja biedny żuczek mam robić?
No ja się, ja siekierą, siekierą pocisków nie odbiję. <laughs>
<laughs> Nie?
O Jezu. <laughs> Kurde, jestem cały zrujnowany. Wszystko mam zrujnowane, czy nie? To mam zrujnowane, to mam zrujnowane.
A co, trafili cię? O kurde, wcisnąłem przez przypadek caps lock, stary.
Tak troszeczkę mnie trafili. Plecak mi zrujnowali.
Kurde, no ja umieram z pragnienia. A nie pójdę się napić.
A ja... A ja mam, a ja mam jedną puszkę picia.
Chodź do mnie.
Aha, na pewno. <laughs>
<laughs>
Czekaj, dobra. Kto mówią, raz się żyje.
Sprowokować ich?
No, przydałoby się, jakbyś odciągnął trochę ich uwagę.
Idą, kurwa, idą. Słyszę, jak idą.
Stary. Kurwa. Mamo.
Dobra.
<laughs> Słyszałeś?
Nie.
Słyszałeś?
Nie.
Biega gościu i prrrr.
<laughs> Nie. Rozumiem, że nie żyjesz, tak?
Żyje, żyje jeszcze. Tylko wiesz, próbuję sprowokować chyba.
Mam, mos mam Mosina i chyba mam amunicję.
To stary, proszę cię, zacznij. A weź strzel raz gdzieś w powietrze i spierdzielaj.
Czekaj, czekaj. Wow! Wow! Wow, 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 wow.
<laughs> O, chyba do ciebie, co?
Wow, wow. Mhm. To bardzo do mnie.
Żyjesz?
Tak, żyję. Żyję, ale spierdzielam. Spierdzielam jak mogę. O Jezu. Nie wiem, wziąłem jakiegoś Mosina, ale nie wiem, czy to ten, czy to nie ten. Chyba nadal mam swojego, chociaż... Kurde. Fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck. Koleś mnie goni jak głupi. Zabrałem Mosina. To i chce mnie utłuc. Dobra, ale nie może trafić. Ma pecha. Ma pecha, bo nie może trafić.
Goście tutaj non-stop biegają.
Tak jakiś gada w ogóle tu. Gdzieś.
Zombiaka słyszę.
Dobra. Koleś chyba mnie zgubił. Albo i nie. Tak, kolega mnie zgubił. Dobrze.
Nie, myślisz, żeby wyjść?
Myślę, że nie będę nigdzie wychodził.
Kurde, zombiaki mam za ścianą jeszcze.
Obok, obok mnie przebiegł.
Obok mnie non-stop przebiegają.
Dwóch mnie ścigało.
<laughs> Please don't kill me. <laughs> Podniosłem ręce, proszę nie zabijaj mnie. <laughs> Słyszałeś to?
Czekaj, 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 czekaj. Kurde, jakby się tak zatrzymał, to bym spróbował strzelić.
I put arms above my head. Don't shoot me, don't shoot me. <laughs>
Dobra, pobiegli.
Co za goście.
Pobiegli z powrotem.
No, gościu jakiś wyjdzie z rękami.
Dobra. Wiesz co, ja spróbuję na ten, na górkę biec. Ja pierdzielę, ja nie wiem, czy ja mam amunicję w tym Bozinie, zaraz to sprawdzę. Zaraz to Janek sprawdzę. Czy ja coś w nim mam?
No, stary, ja stoję z siekierą przy drzwiach, czekam aż ktoś otworzy i będę rozłupywał czachy. Ile dam radę, tyle rozłupię. <laughs> Gościu wyszedł z podniesionymi rękami.
Dobra.
Oni nie, oni nie biorą jeńców, stary.
Domyślam się, teraz tylko muszę obiec dobrze ich.
Weź, jak znajdziesz jakiś moment na strzał, to właduj w niego.
Dobra, dobra. Mówisz, na domach mieszkalnych gdzieś tam biegasz. Siedzisz, przepraszam.
Mhm, tak, tak, tak. Naprzeciwko jest taka buda mała, nie? Tam za tą, za, za, za posterunkiem jest taka mała buda.
Mhm.
To w domku obok tej budy.
Mhm.
Widzę ją go przez okno.
E, aha, ale dobra.
Jestem.
Za, zaraz za posterunkiem od razu?
No jest płot, dalej jest taka buda.
Dobra.
Malutka.
Ty w domu przy ulicy siedzisz, tak? Przy ulicy.
Stary.
Dobra, wiesz co, ja jestem... Kojarzysz, obok posterunku niedaleko są dwa domy, jeden czerwony, drugi zielony? Piętrowe.
Ja jestem chyba w tym zielonym. Właśnie jestem w piętrowcu. O kurwa. <laughs>
Czekaj, ktoś jest na posterunku.
Co tu się dzieje?
Czekaj, czekaj, bo, ale tu ja jestem w tych domach w stronę elektro, a ty jesteś w, w innym.
Nie, my jesteśmy w elektro.
Tak, tak, a, oj, sorry, w stronę Kamyszowa ja jestem. Tak jak wybiegasz z posterunku, to w stronę Kamyszowa.
No ja...
I tam masz taki... Dostałem. <sighs> Nie wiem, tak, nie wiem jak, nie wiem skąd.
Zginąłeś?